Na multi do Food czeka na was dość nietypowy challenge. Ugryźć, polizać albo nic nie robić. Niektórzy z bohaterów będą jeść smakołyki, a inni będą siedzieć i zazdrościć. Tak czy inaczej będzie świetna zabawa. Dowiedzmy się, co kryje się pod kloszami. Czekaj, najpierw sprawdźmy, kto co robi. Mam nadzieję, że jest tam coś smacznego. No dobra, to sprawdźmy. O nie, to oczywiście nie jest smaczne. Gąbka? To nawet nie jest jadalne. Tak, no, ale można ją chociaż polizać. Nie sądzę, by było to trudne. Jakiś mydlany smak. Czuję się, jakbym umył sobie język. Już lizanie kiepsko wygląda to, co będzie z gryzieniem. Jess, twoja kolej. O nie. Fu, to obrzydliwe.
Oh no!
Dziewczyny, widzicie to? To kaktus!
Oh my god.
Tak, to kaktus! Kłujący i paskudny kaktus.
Come on!
Zobaczymy, komu z nas się poszczęści. Hurra, nic nie muszę robić. A ja będę musiał to ugryźć. A ja muszę go polizać. To jest jeszcze gorsze. Na co czekacie? Życzę smacznego.
No.
Ja będę drugi, zaraz po Jess. Błagam, czy mogę go nie lizać? Stracę język.
Okay.
Liż, na pewno będzie wesoło. Jasne. Patrzenie na mój biedny język, na pewno będzie wesoło. To boli! No i teraz mój język wygląda jak jeż. To okropne. Jess, nie martw się, pomogę ci. Rozluźnij język, żebym mógł wyjąć wszystkie igły.
Oh my god.
Gotowe. Teraz powinnaś czuć się lepiej. Uff, tak właśnie jest. Dzięki, Zak, jesteś moim wybawcą. Teraz twoja kolej na zjedzenie kaktusa. Y, moja? Nie, nie przeżyję tego. Jest taki kłujący. Mam pomysł. Wiem, jak poradzić sobie z tymi igłami.
Wait a second.
Przyda mi się do tego maszynka do golenia. Mam nadzieję, że mnie uratuje. Gotowe. Teraz mogę go ugryźć. Ale pewnie i tak smakuje paskudnie.
No!
Nie, nie chcę tego jeść.
What?
No szybciej, mam już dość czekania.
Come on!
Fu, to jest obrzydliwe. To jak jedzenie trawy i piasku. Niedobrze mi. Obrzydlistwo.
Hey, you!
Jestem taka głodna. Mam nadzieję, że coś zjem.
Jestem gotowa. O nie, jednak dziś będę głodować. A ja nie, a ja znowu będę coś lizać. Ciekawe, co jest pod tym kloszem? Może jakieś przysmaki? Balon? Dlaczego podsuwają nam same paskudztwa? Ja będę musiała go ugryźć. Mam nadzieję, że nie pęknie. No i dobra, mam to za sobą. No nie miałeś szczęścia. Nie śmiej się, teraz twoja kolej. Kurczę, racja. No jedz, dawaj. Będzie fajnie, jeśli pęknie. A ja mu w tym pomogę. Ej, co zrobiłaś? Teraz jestem cała w jakimś proszku. Mm, nie wiedziałam, że coś jest w środku balona. Ale dzięki temu jest jeszcze zabawniej. Przez ciebie muszę znowu wziąć prysznic. A ja się nieźle uśmiałam. Zobaczcie, jakie pyszności. Będziemy żuć.
No.
Nie, najpierw tabliczki.
Okay.
Haha, Jess nie będzie niczego próbować. A ja będę żuć całą gumę. Jestem dziś szczęściarą. Ej, czekaj, ja najpierw muszę ją polizać. Doskonale sobie z tym poradzę. Nie, tylko nie to, ślinisz całą hubę bubę.
Mmm, yummy.
Co za okropieństwo. Psujesz moją ulubioną gumę do żucia. Czemu psuję? Jest nienaruszona. Proszę, teraz możesz ją sobie żuć. Trzymaj. Co za ohyda. Chyba ograniczę się do małego kawałka. Jest zbyt lepka i jakaś ośliniona. Ten kawałek mi wystarczy. A co z resztą? Reszta trafi do kosza. Fu, co to ma wspólnego ze mną? Dlaczego mam na głowie gumę oślinioną przez Zaka? Przepraszam, Jess. Fuj, co za zapach. Chyba pod kloszem znajduje się coś naprawdę śmierdzącego. I nie muszę tego dotykać. Hurra! Ani lizać, ani jeść. Myślałem, że nigdy mi się nie poszczęści. Co tak śmierdzi? To okropne, to brudne skarpetki. O, dziewczyny, współczuję wam. Mary, zaczynaj. Musisz ją ugryźć. Mam pomysł. Póki Jess nie patrzy, zamieńmy brudną skarpetkę na czystą. W ten sposób będzie o wiele łatwiej. Dzięki, Andy. Jesteś prawdziwym dżentelmenem. A ja teraz pokażę, na czym polega aktorstwo. Patrz.
O nie, to jest obrzydliwe. To jest takie ohydne. Paskudztwo. Fu. O nie, zaraz zwymiotuję. Udało mi się, świetnie mi poszło. Dzięki Andiemu. Oby tam było coś smacznego. Ja już w to nie wierzę.
Oh.
Spójrzmy. Wow, to lizak, ale super! Może jest to ostry albo słony? Mm. Trzeba to sprawdzić. Ojej, ten lizak jest całkiem niezły. Powiedziałabym, że jest po prostu przepyszny. To najsmaczniejsza rzecz, jaką kiedykolwiek w życiu jadłam. Hej, zostaw mi trochę, bo zaraz go zjesz. Spokojnie, nie zjem wszystkiego, zostawiam ci przecież patyczek. Smacznego. Wielkie dzięki. Zjem obiad z plastiku. Fu, ohyda. Jess, jesteś taka podła i chciwa. A ja myślałem, że jesteśmy przyjaciółmi. Od czego zaczniemy? Fu, ohyda. Myślałam, że zaczniemy od czegoś pysznego. Przestańcie jęczeć. Lepiej szybko bierzcie swoje karty. Jaką wybrać? Wezmę tę. Uff, miałam szczęście. Nie chcę jeść ośmiornicy. Mogło być gorzej. Monika, niech los zdecyduje, która zacznie. Dobra. Jest, wygrałam. Suzy, to znaczy, że ty jesteś pierwsza. O nie. Ona jest taka oślizgła. Niedobrze mi. Mnie też. Fu. To najobrzydliwsza rzecz, jaką kiedykolwiek dotykałam językiem. Monika, teraz twoja kolej, żeby trochę pocierpieć. Mam nadzieję, że nie zwymiotuję. Ojej, Monika, coś jest na twojej twarzy. Biedna Monika. Kate, przytrzymaj ją, musimy uratować naszą przyjaciółkę. No ciągnij! A! Dziewczyny, dzięki. Bez was ten potwór na pewno by mnie zjadł.
No, w końcu coś smacznego. Stop! Poczekajcie. Najpierw musimy wylosować karty. Kurczę, tym razem nie mam szczęścia. A ja mogę polizać lody. Hurra! A ja je zjem! Monika, patrz. Suzy zabrała lody. Ej, czekaj! Ja pierwsza. Zjesz wszystko, a ja nie będę miała co lizać. Więc ja zacznę. Kate, to wszystko przez ciebie. To bolało. O tak, co za pyszności. Monika, może wystarczy, daj mi te lody. Suzy, daj mi spokój. Pozwól mi cieszyć się pysznymi lodami. To jest takie dobre. Jakie wy jesteście chciwe. Oj, mój biedny język. Nie czuję go. Dobrze ci tak, chciwość nie popłaca. Ej, kurczę, lody się skończyły. Dostałam pusty rożek. Chociaż swoją drogą rożek też jest całkiem smaczny. Nie czuję języka. A mi smakowało. Mam nadzieję, że tym razem będzie coś smacznego. Fu, przecież jesteśmy ludźmi, nie chcę jeść karmy dla psów. Dziewczyny, trzymajcie karty. Niektórym z was się poszczęści. Zdecydowanie nie mnie. Mnie też nie. Będziecie musiały spróbować tego obrzydlistwa, a ja będę siedzieć i patrzeć. Monika, nie smuć się. Pierwsza i tak będzie Kate. O nie. Ta karma wręcz śmierdzi. W ogóle nie chce mi się tego próbować. Ugh. Obrzydliwość. Jak psy mogą to jeść? Trzeba szybko wyszczotkować język. I to bardzo dokładnie. To nawet z boku wygląda odrażająco. O, jest lepiej. Pozostaje tylko pozbyć się pianki. Ej, nie w nas! Monika, teraz twoja kolej. Dziewczyny, nie dam rady, Suzy, może ty. Jeszcze czego? Zjadaj. Nie wiem, jak zacząć. Nie mogę jeść tego paskudztwa. Monika, pomogę ci. Jedzenie łyżką będzie o wiele łatwiejsze.
Dzięki. Ale łyżka nie chce iść do buzi. Co ty zrobiłaś? Daj mi to. Teraz będziesz musiała jeść z miski tak, jak to robią psy. Dobra, dam sobie radę. Oczywiście, że dasz, zwłaszcza z moją pomocą. Ej! Co ty zrobiłaś? Co za ohyda! Świetna robota, Suzy, dobrze jej tak. Sprawdźmy, co ta runda nam przyniesie. Monika, czekaj, najpierw musimy wziąć karty. Kate, masz rację. Zabierajcie. Kurczę, tak chciałam zjeść obiad. Dobrze, że mogę chociaż spróbować. A ja w końcu coś zjem.
Hmm?
Chcę być pierwsza. Życzcie mi smacznego. Stop! Ja zacznę. Mam zamiar spróbować każdego składnika tego burgera. Super! To będzie najbardziej ośliniony burger w historii.
Ew.
Gotowe. Suzy, teraz twoja kolej. Moja? Zanim dotknęłaś burgera, wyglądał pysznie, a teraz nawet nie chcę go próbować. Fuj! Nie miałam pojęcia, że pysznego burgera można tak łatwo zniszczyć. Jak, Suzy? Smakowało? Nie, zabieraj to ode mnie. Dziewczyny, nie chcecie burgera? No dobra, w takim razie sama go zjem. O nie, to jest naprawdę obrzydliwe. Co nas czeka tym razem? Fuj, nienawidzę ryb. Już czuję ten obrzydliwy zapach. Jakie wy jesteście nudne, nic wam się nie podoba, zabierajcie karty. O nie, jestem uczulona na ryby. A ja mam farta. Monika, zazdroszczę ci. No to co, która pierwsza? Mm, pozwólcie mi zdecydować. Entliczek, pętliczek? E, Suzy, zaczynasz. Naprawdę nie chcę tego robić. Mam nadzieję, że nie zwymiotuję.
Aj! To boli! Zostaw mnie! Głupia ryba. Prawie sama mnie zjadła. Spójrzcie, co zrobiła z moim językiem. Kate, to nie jest śmieszne. Będzie śmiesznie, gdy będziesz ją jadła. Nie wiem, od czego zacząć. Ta ryba z każdej strony wygląda obrzydliwie. Może nie muszę jej jeść? Niestety musisz. Ale mi z was koleżanki. No dobra. Jakie to straszne. Nie bez powodu nie lubię ryb. Kate, i jak smakuje? Bardzo zabawne. Zaraz zobaczymy, kto będzie się śmiał ostatni. Aj, to boli! I jest obrzydliwe. Nie będziesz się więcej ze mnie nabijać. Przynajmniej w ostatniej rundzie powinno być coś smacznego. Limonka w ogóle nie jest smaczna. Jest kwaśna i obrzydliwa. Zobaczymy, kto z was dostanie szczęśliwą kartę. Ja! Ja ją mam! No mogło być gorzej. Tak jak u mnie. Jaka szkoda, że nie mogę skosztować tej pysznej limonki. Suzy, będziesz pierwsza.
No.
Y, nie, dziękuję. Monika, więc zaczniemy od ciebie. Kurczę, mam nadzieję, że to nie będzie zbyt kwaśne.
Hmm. Mm.
O, limonka w skórce wcale nie jest taka zła, a Suzy będzie musiała przegryźć tę skórkę. Dlaczego mam dziś takiego pecha? Wiem, nie muszę niczego żuć, mam przecież nóż. Dziewczyny, wyluzujcie. Po prostu ją pokroję. Gotowe. Monika, ukroiłam specjalnie dla ciebie. Możesz teraz polizać. Dziękuję. Fuj, co za obrzydliwość. Aż mi twarz wykrzywiło. Czuję, że to będzie bardzo zabawne. Suzy, myślisz, że to jest śmieszne? No to sama spróbuj limonkę. Oj. Przepraszam, Monika. Teraz już wiem, jakie to straszne. Ojej, musimy pomóc Suzy. O, dziękuję. Uratowałaś mnie. Subskrybujcie kanał multi do food, aby nie przegapić równie zabawnych i ciekawych challenge'y. Na razie!